Czołem, szczęść Boże, witajcie. Nadszedł czas na stoczenie ostatniej walki w czasie tegorocznych wielkopostnych rekolekcji. Tym razem walka między jednością a rozłamem. Przypomina mi się tutaj pewien żart, który opowiedział Cezary Pazura podczas jednego ze swoich wystąpień. Opowiedział żartobliwą historię rodziny, która wróciła z kościoła po niedzielnej mszy świętej. I pani wtedy mówi: oj, ten organista to tak fałszował. Pan się odzywa: no i ksiądz takie nudne kazanie powiedział. Na co popatrzył syn, powiedział: mamo, tato, a co wyście chcieli za złotówkę? Cezary Pazura skomentował to: najpierw płać, później krytykuj i wymagaj. To jest oczywiście żart, ale obrazuje pewną prawdę. Jeśli chcemy coś zmienić w naszej wspólnocie, w której żyjemy, to warto zacząć od zaangażowania się w jej działania. Czy to wspólnota rodzinna, czy to wspólnota parafialna, duszpasterska, czy to wspólnota w pracy. Warto się zaangażować w działania tej wspólnoty. W pojedynkę dużo mniej potrafimy, w pojedynkę dużo mniej możemy. Tak samo jak w wojsku. Jeden żołnierz nie wygra wojny. Potrzebuje swoich towarzyszy broni, potrzebuje towarzyszy walki, czyli innych żołnierzy i wtedy jest ogromna siła, jest w stanie pokonać przeciwnika. Myślę, że na koniec naszych rekolekcji to dobra refleksja, żeby tworzyć wspólnotę, żeby dążyć do jedności. Oczywiście różnimy się od siebie. Mamy różne temperamenty, charaktery, mamy różne poczucie humoru, mamy też różne doświadczenia życia, mamy różne historie, różne domy, z których pochodzimy, różne wychowania, ale właśnie ta różnorodność może spowodować, że nasza wspólnota będzie jeszcze bogatsza, jeszcze piękniejsza. Ale żeby to mogło się stać, to trzeba się w tę wspólnotę zaangażować. Warto mniej krytykować, a więcej działać, włączać się w to, co jest możliwe do zrobienia. Zmieniać ten świat najbliższy wokół nas na lepsze. Pamiętam, jak tutaj w Akademii zaczęliśmy tworzyć duszpasterstwo akademickie Nieśmiertelni. Zaczęło się od kilku osób, ale później te osoby opowiadały sobie, jak zmienia się ich życie we wspólnocie, jak zmieniają swoje podejście do ludzi, do środowiska, jak wizyty w hospicjach, w domach dziecka uwrażliwiają ich. Zaczęli opowiadać sobie członkowie duszpasterstwa o tym, jak zmieniają ich życie msze święte, pielgrzymki, wspólne spędzanie czasu i zobaczyli ogromną siłę wspólnoty. I dzisiaj jako duszpasterstwo naprawdę jesteśmy siłą Funkcjonujemy na różnych płaszczyznach, pomagamy ludziom, którzy tego potrzebują, działamy charytatywnie, ale przede wszystkim jesteśmy jednością. Pomimo różnic, które między nami są, pomimo różnorodności nas samych, razem tworzymy siłę. Dziękuję Wam za wspólne przeżycie tych rekolekcji, za to, że mieliście do mnie cierpliwość, za to, że obejrzeliście tę serię rekolekcyjnych walk. Cieszę się, że razem mogliśmy stworzyć tutaj taką wspólnotę. Niech moc Bożego błogosławieństwa będzie z Wami. Do zobaczenia.